Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku @kryminalne wiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości. Link znajduje się w opisie. Śmierć 19-dniowego Rafałka w Gorzowie Wielkopolskim wstrząsnęła opinią publiczną. Chłopiec trafił do szpitala w środę z poważnymi obrażeniami głowy, a jego stan od początku określano jako krytyczny. Lekarze, podejrzewając, że dziecko mogło paść ofiarą przemocy, natychmiast powiadomili odpowiednie służby. W czwartek po godzinie 16 noworodek zmarł, co doprowadziło do intensyfikacji działań śledczych. W piątek przesłuchano 25-letnią matkę i 27-letniego ojca dziecka. Prokurator poinformowała, że rodzice usłyszeli zarzuty znęcania się nad osobą nieporadną i spowodowania ciężkich obrażeń, które doprowadziły do śmierci dziecka. Nie przyznają się do winy i negują stosowanie przemocy wobec noworodka, jednocześnie nie potrafiąc wyjaśnić przyczyn obrażeń. Teraz kluczowe jest ustalenie, czy przemoc była jednorazowym aktem, czy stosowano ją długotrwale. Paweł Trzciński, rzecznik szpitala w Gorzowie Wielkopolskim, przekazał, że pierwotnie matka tłumaczyła zły stan dziecka zatruciem pokarmowym. Jednak badania wykazały uszkodzenia mózgu i odklejenie siatkówki oka, co wzbudziło podejrzenia o maltretowanie. Prokuratura nie dysponuje informacjami o wcześniejszych zgłoszeniach czy sygnałach świadczących o niepokojących zdarzeniach w rodzinie. Położna, która odwiedziła wcześniej rodzinę, nie stwierdziła żadnych nieprawidłowości u dziecka. Decyzją Sądu Rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim rodzice dziecka zostali aresztowani na 3 miesiące. Grozi im kara od 5 lat pozbawienia wolności do dożywocia. Małopolski prokurator skierował do sądu akt oskarżenia przeciwko dwóm obywatelom Federacji Rosyjskiej, którzy działali w ramach grupy Wagnera. Andrzejowi G. i Aleksowi T. zarzuca się między innymi udział w działalności obcego wywiadu oraz prowadzenie w Polsce tzw. wojny hybrydowej. Mężczyźni zostali zatrzymani przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego 11 sierpnia 2023 roku na terenie Warszawy. Śledczy oskarżyli ich o udział w działalności obcego wywiadu oraz o przynależność do międzynarodowego związku o charakterze zbrojnym, którego celem było popełnianie przestępstw. Prokurator Przemysław Nowak poinformował, że oskarżeni prowadzili rekrutację obywateli polskich oraz cudzoziemców przebywających na terenie Polski do wojskowej służby najemnej w ramach grupy Wagnera. W tym celu rozkleili co najmniej kilkaset tzw. Naklejek werbunkowych na terenie Krakowa i Warszawy, umożliwiających nawiązanie bezpośredniego kontaktu z osobami odpowiedzialnymi za nabór i organizację. Oskarżonym zarzucono również działalność na rzecz wywiadu Federacji Rosyjskiej poprzez prowadzenie tzw. Wojny hybrydowej. Obejmowało to działania propagandowe mające na celu destabilizację sytuacji politycznej i wyrządzenie szkody Rzeczypospolitej Polskiej. Za popełnione przestępstwa oskarżonym grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności.
Sąd Okręgowy w Poznaniu wydał wyrok uniewinniający trzech policjantów oskarżonych o przekroczenie uprawnień i spowodowanie uszczerbku na zdrowiu podczas interwencji w poznańskim Antoninku w czerwcu 2021 roku. Przewodnicząca składu sędziowskiego sędzia Renata Żurowska podkreśliła w uzasadnieniu, że funkcjonariusze używali broni tylko w sytuacji, gdy byli atakowani przez zakrwawionego mężczyznę, który nie reagował na wcześniejsze polecenia. Sąd uznał, że policjanci nie przekroczyli swoich uprawnień. Do zdarzenia doszło 3 czerwca 2021 roku, gdy policjanci otrzymali zgłoszenie o zakrwawionym mężczyźnie w dzielnicy Antoninek. Podczas interwencji funkcjonariusze użyli broni, strzelając w nogę i brzuch 39-letniego wówczas Łukasza T., który według relacji miał się na nich rzucić. Sędzia zwróciła uwagę na trudne warunki, w jakich funkcjonariusze musieli podejmować decyzje, mając zaledwie 23 sekundy na reakcję. Podkreśliła również, że według biegłych, w przypadku osoby chorej psychicznie, trudno przewidzieć jej zachowanie. Prokuratura Okręgowa w Zielonej Górze ustaliła, że podczas interwencji oddano łącznie 17 strzałów, z czego 4 zraniły poszkodowanego. Dwóm policjantom zarzucono wtedy spowodowanie średniego i lekkiego uszczerbku na zdrowiu, a trzeciemu ciężkiego. W Mietkowie pod Wrocławiem doszło do nietypowego zdarzenia drogowego, które ujawniło nie tylko niebezpieczne zachowanie nietrzeźwego kierowcy, ale także skuteczność nowoczesnych systemów bezpieczeństwa w samochodach. Patrol wrocławskiej drogówki został skierowany do Mietkowa, gdzie w rowie przy jednej z ulic znaleziono rozbite Audi. Co ciekawe, to sam samochód wyposażony w system eCall poprosił o pomoc, automatycznie powiadamiając służby ratunkowe o wypadku. Historia rozpoczęła się, gdy dwóch kolegów po spożyciu znacznej ilości alkoholu postanowiło wybrać się na przejażdżkę. Wycieczka zakończyła się tym, że 47-letni pasażer trafił do szpitala, a 48-letni kierowca uciekł z miejsca zdarzenia i zgłosił kradzież pojazdu. Funkcjonariusze szybko ustalili przebieg wydarzeń. Zarówno pasażer, jak i inni świadkowie, w tym żona kierowcy, zgodnie zeznali, że to 48-latek prowadził pojazd, będąc pod wpływem alkoholu. Mężczyzna jednak uparcie zaprzeczał, zmieniając co chwilę wersję wydarzeń i trzymając się historii o rzekomej kradzieży auta. Dalsze dochodzenie i ustalenia policjantów dostarczyły niepodważalnych dowodów winy 48-latka. Za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości grozi mu kara do 3 lat pozbawienia wolności. Kryminalni z warszawskiej komendy zajmujący się przestępczością narkotykową przeprowadzili udaną akcję, w wyniku której rozbito grupę handlującą znacznymi ilościami narkotyków.
Operacja była efektem pozyskania informacji operacyjnej o planowanej transakcji narkotykowej na jednym z parkingów. Funkcjonariusze po dokładnym przygotowaniu podjęli obserwację miejsca spotkania. Interwencja nastąpiła, gdy przy samochodach marki Mercedes i Ford zgromadziło się kilka osób. W obu pojazdach znaleziono po około kilogramie narkotyków. Zatrzymano małżeństwo, 28-letnią kobietę i 43-letniego mężczyznę oraz dwóch mężczyzn w wieku 32 i 26 lat. Do działań włączyli się policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową Komendy Stołecznej Policji. Przeszukanie mieszkania i piwnic małżeństwa doprowadziło do odkrycia kolejnych narkotyków, prekursorów i narzędzi do ich wytwarzania. Zabezpieczono również ponad 44 tysiące złotych na poczet przyszłych kar. Łącznie zabezpieczono 6 kg środków odurzających, w tym marihuanę, amfetaminę, mefedron i haszysz. Kobieta odpowie za posiadanie znacznej ilości narkotyków. Jej mąż usłyszał 5 zarzutów, w tym posiadanie i przygotowanie do wprowadzania do obrotu znacznej ilości środków odurzających oraz posiadanie prekursorów i narzędzi do ich wytwarzania. Dwaj pozostali mężczyźni oskarżeni są o posiadanie znacznej ilości mefedronu. Wobec kobiety zastosowano policyjny dozór, natomiast trzej mężczyźni zostali tymczasowo aresztowani na wniosek prokuratury. Policjanci z Poznania ujawnili proceder nielegalnego handlu receptami na silne leki przeciwbólowe. W marcu bieżącego roku zatrzymano lekarkę jednego z poznańskich szpitali, która wystawiała i sprzedawała recepty na opioidy i środki nawet stokrotnie silniejsze od morfiny, w tym fentanyl, oksykontin, oksydolor i reltebon. Sprawa wyszła na jaw latem 2023 roku, gdy wewnętrzna kontrola szpitala wykazała, że jedna z zatrudnionych lekarek wystawiła nieproporcjonalnie dużą liczbę recept na opioidy. Śledztwo wykazało, że podejrzana lekarka wystawiła blisko 800 recept na silne leki przeciwbólowe, część z nich na nazwiska nieżyjących pacjentów. Recepty przekazywała mężczyźnie, który za nie płacił i następnie realizował je w różnych miastach. Łącznie wykupiono ponad 1600 opakowań leków, których wartość refundacji oszacowano na około 450 tysięcy złotych. W maju zatrzymano również mężczyznę współpracującego z lekarką. Obojgu postawiono zarzuty i grozi im kara do 8 lat pozbawienia wolności. W ubiegły poniedziałek 17 czerwca w gminie Kok doszło do zuchwałej kradzieży z wykorzystaniem podstępu i podszywania się pod funkcjonariusza policji. 19-letni mieszkaniec Międzyrzeca Podlaskiego został aresztowany. Sprawca zadzwonił do jednego z mieszkańców, podając się za policjanta i nakazując mu pilne stawienie się na komendzie.
Gdy właściciele opuścili dom, przestępca przebrany za funkcjonariusza pojawił się na miejscu. Posługując się fałszywą legitymacją i innymi policyjnymi rekwizytami, wmówił nieletniemu domownikowi, że musi zabezpieczyć rzekomo fałszywe pieniądze. Podczas przeszukania domu ukradł biżuterię, zegarek i kilka tysięcy złotych. Kradzież wyszła na jaw, gdy właściciele wrócili z komendy, gdzie okazało się, że nikt ich nie wzywał. Sprawą natychmiast zajęli się kryminalni z lubartowskiej jednostki. Policjanci szybko wytypowali i zatrzymali 19-letniego mieszkańca Międzyrzeca Podlaskiego, znanego już wcześniej organom ścigania. Przy zatrzymaniu na terenie gminy Terespol asystowali funkcjonariusze z Białej Podlaskiej. Odzyskano skradzione przedmioty oraz rekwizyty używane przez przestępcę, w tym rękawiczki, kominiarkę, fałszywą legitymację, atrapę broni i kaburę. Śledztwo ujawniło, że młody przestępca starannie zaplanował swoje działania. Aby zmylić trop do wykonania połączenia z ofiarą, wykorzystał telefon przypadkowo spotkanej na drodze kobiety. 19-latkowi postawiono zarzut kradzieży, za co grozi mu kara do 8 lat pozbawienia wolności. W poniedziałek 17 czerwca siedleccy kryminalni przeprowadzili skuteczną akcję wymierzoną w zorganizowaną grupę zajmującą się nielegalnym przerzutem migrantów. Działając na podstawie informacji przekazanych przez policjantów z Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu, funkcjonariusze sprawdzili jedno z mieszkań na terenie Siedlec. W lokalu odkryto 13 mężczyzn w wieku od 17 do 53 lat, będących obywatelami Syrii i Egiptu. Wszyscy zostali zatrzymani i doprowadzeni do komendy, gdzie zapewniono im odzież oraz wyżywienie. W toku dalszego śledztwa ustalono, że zatrzymani przekroczyli nielegalnie granicę państwową z Białorusi do Polski. Postawiono im zarzuty naruszenia przepisów dotyczących przekraczania granicy. Zostali oni przekazani do dyspozycji funkcjonariuszy placówki Straży Granicznej w Warszawie oraz Prokuratury Rejonowej w Siedlcach. Dwóch obywateli Syrii usłyszało zarzuty organizowania innym osobom nielegalnego przekraczania granicy. Na mocy decyzji sądu w Siedlcach zostali oni tymczasowo aresztowani na okres 3 miesięcy. Funkcjonariusze warszawskiej grupy Kobra dokonali skutecznego zatrzymania 42-letniego mieszkańca Grudziądza podejrzanego o kradzież Audi A7 o wartości 200 tysięcy złotych z terenu warszawskiego Wawra. Zatrzymanie nastąpiło tuż po otrzymaniu informacji operacyjnej o pojawieniu się poszukiwanego mężczyzny w Warszawie. Policjanci błyskawicznie zareagowali, zatrzymując podejrzanego, gdy wjeżdżał autem marki BMW na jeden z parkingów. Wcześniejsze ustalenia pozwoliły na powiązanie mężczyzny z kradzieżą Audi. Elementy karoserii, silnika i wyposażenia wnętrza skradzionego pojazdu zostały zabezpieczone przez kieleckich funkcjonariuszy podczas działań w województwie pomorskim. Podczas przeszukania BMW policjanci z Kobry znaleźli szereg przedmiotów mogących służyć do popełniania przestępstw, w tym krótkofalówki, urządzenia do wyszukiwania sygnału, narzędzie do grawerowania, łamak, szwedzkie dokumenty, fragmenty blach z numerami WIN, a także pieniądze i porcje mefedronu.
42-latkowi przedstawiono zarzuty kradzieży z włamaniem oraz posiadania narkotyków. Zabezpieczone przedmioty zostaną poddane szczegółowym badaniom przez biegłych. W dniu 19 czerwca doszło do dwóch prób siłowego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej przez grupy migrantów. Polskie służby skutecznie odparły obie próby, nie dopuszczając do nielegalnego wkroczenia cudzoziemców na terytorium Polski. Pierwsza próba miała miejsce około godziny 15, gdy grupa około 70 migrantów usiłowała przedostać się przez graniczną rzekę Przewłoka. Cudzoziemcy wykazywali agresywne zachowanie i rzucali kamieniami w kierunku polskich patroli. Dzięki skoordynowanym działaniom funkcjonariuszy Straży Granicznej, żołnierzy Wojska Polskiego i policjantów, próba została udaremniona, a migranci wycofali się w głąb terytorium Białorusi. Druga próba nastąpiła tego samego dnia około godziny 22:30. Tym razem grupa licząca kilkadziesiąt osób ponownie próbowała siłowo przekroczyć granicę. Tym razem atak został skutecznie odparty przez wszystkie służby zaangażowane w ochronę granicy, zmuszając cudzoziemców do wycofania się na terytorium Białorusi. W dzisiejszym wydaniu Polskich Wiadomości. Nielegalni imigranci próbują wedrzeć się do Polski. Producent szczepionek oskarżony o ukrywanie skutków ubocznych. Malejące wyniki finansowe państwowych spółek po zmianach kadrowych. Dramatyczna sytuacja polskich firm budowlanych, brak nowych kontraktów i zamrożone inwestycje. Polska na celowniku Komisji Europejskiej. Grozi nam procedura nadmiernego deficytu. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydaje alerty najwyższego stopnia. Co musisz wiedzieć o automatycznym wyrejestrowywaniu aut z centralnej ewidencji pojazdów? Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach. Z tego ekranu zapraszam również do subskrypcji kanału Polskie Wiadomości.